Reporter Kicek. Czy lubisz swój skuter, Rosie? Tak, jasne, że lubię. Czy wolisz nim jeździć sama? Czy ze mną, Rosie? Hmm, z tobą, Kicku. Dobra odpowiedź? Kicek, po co te pytania? Ja? Piszę gazetę! Życie podwórka! I ty jesteś moim pierwszym tematem! Słuchaj tego! Rosie na Oliwia koło Skudera. Mknie szybciej niż kiedykolwiek. Co ty myślisz, Rosie? To bardzo ładny Kicek. Ale nie jest bardzo ekscytujące. O! To co powiesz na to? Rosina Oliwia koła skutera Mknie szybciej niż kiedykolwiek <laughs> To brzmiało bardziej ekscytująco Ale Oliwinie skutera takie nie jest Rozumiesz? Mm, tak, ale jakoś nie mam weny do pisania Jestem pewna, że masz Nie znalazłeś jeszcze tematu Wyjdź tam, powęż trochę Napisz coś, co każdy będzie chciał przeczytać Masz rację, Rosie. Gdzieś tam jest idealna historia do mojej gazety i mam zamiar ją odnaleźć. Dalej możesz też pisać o mnie. Tak siedzi na drzewie. Nie. Trawa w sadzie potrzebuje skoszenia. Nie. Jest idealnie dojrzałe. Nie. Niech się przygotuje na niespodziankę. Ha! Bruno niemile zaskoczony po tym, jak Ola zrywa jabłko z jego drzewa. O, wiele lepsze. Brrr, na mocy czarnej magii. Umieszczę teraz moje nowe gniazdo na tym drzewie! Wznieś się na drzewo, gniazdo! Wznieś! O, no dalej leć! Gniazdo leć! Skakuj tam! Ach, to jest problem z gniazdami. Nie są pomocne! A to drzewo jest głupie! Roo. Dziubek mówi, że drzewa są głupie. To jest genialna historia. Rosji ma rację. Jest tyle historii na świecie. Muszę je tylko znaleźć. Jesteś gotowy, Dębiak? O, <laughs> dzień dobry. Ouch. <laughs> dobre Dembiak. <laughs> Filip, Filip? gdzie jesteś? Filip kopie piłkę prosto w nos dębiaka. Potem, śmiejąc się, ucieka. O, co za świetna historia! Dobra robota, dębiak. To była genialna obrona. Jesteś świetnym bramkarzem. Serio, naprawdę tak myślisz? Cześć, Kitku. Masz jakieś dobre historie? Mam ich na całe wydanie gazety, Rosie! <śmianie> Widzisz, mówiłam, że musisz trochę powęszyć. <śmianie> A? Oj no już, kicek. Tylko zerknę. <śmianie> musisz poczekać, aż gazeta będzie gotowa. Tak jak wszyscy. Do domku, Rosie! Do domku, kicek. <śmianie> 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 O, pospiesz się, Kicku. Jak długo może zajmować napisanie gazety? Skończone! To pokaż mi ją! Nie! O, no dalej, E-e, Najpierw musimy dostarczyć każdemu gazetę. O, kicek. Czy możemy dostarczyć ją skuterem, Rosie? Tak jak prawdziwą gazetę. <laughs> Świetny pomysł, Łukicku. Zaczynajmy dostarczanie. siedem wieku Ja chcę czytać. O, tu jest napisane, że Dziubek uważa drzewa za głupie, co za policzek. Jesteś pewien, że tak powiedział kitku? Dziubek uwielbia drzewa. Zwłaszcza, gdy na nich siedzi. Nie napisałbym tego, gdybym tego nie usłyszał. Ale czy to nie jest opowiadanie bajek? Nie to fakt. O, Spójrz, wszyscy idą w naszym kierunku. Mm. Nie wyglądają na szczęśliwych. Hej! Wszyscy niosą moją kasetę! Czy mogę teraz zerknąć? Hmm. Proszę bardzo. O, Kicku. Coś ty narobił. O, Kicek! O, -o. o. A, nigdy nie powiedziałem, że drzewa są głupie, tylko to drzewo, na którym magicznie chciałem umieścić moje gniazdo. A. O, rozumiem. I nie kupnąłem piłką w nos dębiaka specjalnie i nie uciekłem. On był bramkarzem. Obronił gola. Obroniłem, wiesz? <laughs> Coś takiego! Powiedziałeś, że wzięłam jabłuszko Bruna, a nie wzięłaś? Zerwała je, żeby zrobić mi niespodziankę. O, to miłe. O, bardzo mi przykro. Wiem, że tak jest, Kicku. Jestem pewna, że Kicek nie chciał wszystkich zasmucić. I z pewnością nie miał zamiaru opowiadać żadnych bajek. Może gazeta to wcale nie był taki dobry pomysł. To był dobry pomysł! Prawda, że był? O, był. O, um, tak, oczywiście, że był. Świetny, Świetny pomysł. Jezu. Twoja gazeta to cudowny pomysł, Kicku. Chodzi o to, że historie muszą być bardziej zabawne. I cieszyć ludzi. Tak, gazeta, która sprawia, że ludzie się uśmiechają. To genialny pomysł, Rosie. Chodź, Rosie. Mamy do napisania gazetę. <laughs> Jak to my? <laughs> <ścisk> <ścisk> Spójrz, jest moje duże zdjęcie! Wybacz, że brakuje głowy. Jesteś taki duży, że zabrakło im papieru! <ścisk> Hej, a tutaj jest dowcip! Co mówi pirat, kiedy kotwica spadnie mu na stopę? Uwa! <ścisk> To naprawdę jest najlepsza gazeta, jaką czytałem, Kicek. Czy możesz napisać kolejną wkrótce? Proszę, Kicek. Dobra robota, Kicku. Tak, wspaniały ja. Kicek, mam dowcip. O, słucham więc. Co mówi jajko do drugiego jajka? Nie wiem. Nie pękaj! Ale jajka wcale nie mówią nie mają ust! Cóż, może mogą słyszeć siebie ze środka skorupki. Tak, to może działać. Okej, okay. co powiedziało jajko ze środka swojej skorupki? Bo jajka nie mają ust! Do drugiego? Nie pękaj! <ścoughs> Co o tym myślisz, Rosie? Rosie? Rozi! Noc pod namiotem. Dzień dobry! Wcześniej dziś wstaliście! Słońce nas obudziło! Cześć! Cześć! Pokopiemy trochę? Hmm, to moja ulubiona pora dnia. A ja najbardziej lubię noc, bo jest chłodno. I cicho. Noc? A nie czujesz się wtedy tutaj trochę samotny? O nie! W nocy żeruje dużo zwierząt. To nocne zwierzęta zawsze mnie odwiedzają. A poza tym uwielbiam patrzeć na księżyc i migoczące gwiazdy. Chciałbym kiedyś spać na dworze razem z przyjaciółmi. To co? Spróbujemy? Tak, możemy spać pod namiotem. Rozbijemy prawdziwy obóz. I hej! Ha, jesteś pewien, że chcesz spać na dworze? Nie pobiegniesz do domu, kiedy zrobi się ciemno? Nie będę się bać. Chodź, Rosie, powiemy reszcie. Często spałem pod namiotem jako mały miś. Zawsze grałem wtedy na gitarze. To będzie moja pierwsza noc poza domem! Jestem ekspertem od obozowania. Mówisz serio? No jasne. Pytaj o co chcesz. Eee, dobra. Najważniejsza rzecz, którą trzeba wziąć ze sobą. Gałązki. Chyba cię nie zrozumiałem. Gałązki, żeby zbudować gniazdo. <laughs> Myśleliśmy raczej o namiotach. A nie gniazdach. Namiotach? Hmm, nic nie wiem o namiotach, ale mogę je wypróbować. Nie mogę się doczekać. To świetne miejsce na obóz. O, to samo mówiłaś na Placu Zabaw. I na łące za nami. <laughs> Wybaczcie, ale to naprawdę jest idealne miejsce. Rozstawmy namioty. Ja! O, co to ma być? Co? Chyba nie sądzicie, że będę spał w takim brudzie. Nie, możesz spać z dziewczynami. Tam obok. Brr, brr. Ach, tu jest dużo lepiej. Jak miło. Dziękuję! Hmm, ale odrobinę tutaj ciasno! Chodźcie, wyjdziemy na zewnątrz. Tam jest dużo miejsca. <śmiech> <śmiech> o co za dzień? O co za noc! Siądź przy ognisku, zabi się w koc. Północ, południe, tu lub tam. To super obóz. mówię! Wam!

Może potwór dobrze wiem, że potwory nie istnieją. A! O, wciąż mi niewygodnie. Uch. Pomogę ci zasnąć. Zaśpiewam kołysankę. A co za dzień? A co za noc? Siędź przy ognisku, za w koc! Jak mamy spać, kiedy tak skrzeczysz? Skrzeczę? I ja śpiewam! Nigdy nie zasiniemy! Już chcesz wracać do domu? Nie, nie chcę! <truh> Powiedział, że skrzecze jak mógł. Czy możesz przestać skrzeczeć? Przestańcie w końcu się kłócić. Nie podoba mi się to. Niech Bruno zaprowadzi nas do dębiaka! On zna się na spaniu poza domem. Może coś nam poradzi? Oh, cześć wszystkim! Jak tam obozowanie! Nie za dobrze. Wyglądasz na smutnego. Ech, pewnie nie widzieliście Państwa gryzaków po drodze, co? Nie widzieliśmy. Zawsze mnie odwiedzają. Ale dzisiaj ha, nie pojawili się tu. Może Zofia coś wie? Poszukamy ich z latarkami po drodze do niej. Dziękuję. Ha, tęsknię za nimi. <śmiany> Ciekawe, co wydaje takie dźwięki. Uuu, uuu. Cześć, Kicku! Nie, <śmiany> to tylko dziwny głos. Nie trzeba się bać. Ja się nie boję. O, to dobrze. Zuch, chłopak! Uuu. Uuu. Gdzie jest Filip? Hmm. Chyba już wiem. Chodź za mną. Uuu. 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 <gryzaki> <gryzaki> Jak miło Was widzieć i dzielić z Wami tę piękną gwieździstą noc. Czy widziałaś dzisiaj może Państwa gryzaku? A, orzesznice zawsze zjawiają się niespodziewanie. Poszukamy ich w drodze do obozu. Dziękujemy. Pamiętajcie, by patrzeć w górę, a nie tylko w dół. Przecież orzesznice mieszkają na ziemi, no nie? Przestań już! Co? Nic nie robię! Robisz! Robotałeś przed chwilą! Nie! To nie ja! Aaaa! Nie będę się bać jakiegoś chrobotania! Państwo <gryzakowie>, gryzakowie! W końcu! Moja rodzina i ja chcieliśmy wydostać się z domu i odwiedzić Dębiaka, ale staj tu wasz namiot. Przepraszam. Kicku, znalazłeś nasze zguby. Utknęliśmy przez ten namiot, a ktoś się strasznie wydzielał, kiedy chcieliśmy wyjść. Ojej, e, może pójdziemy już spać? U, u, chciałbym mieć trochę więcej miejsca. Może da się coś wymyślić. Chodźmy na wzgórze Dębiaka. I weźmy namioty. Cieszę się, że was widzę. O, my też! Mamy już dość tego całego skrzeczenia i krzyków. Przepraszam. Filipie, patrz na to! Własne gniazdko. Uwielbiam w nim spać. A ja uwielbiam leżeć tutaj. To najwygodniejsze miejsce na świecie. A ja lubię spać pod namiotem z moimi przyjaciółmi. Wasza pierwsza noc na dworze to dla mnie pierwsza noc w środku. O! Już rozumiem, o co chodziło Sofii. Pamiętajcie, by patrzeć w górę. Rozzi? Hmm? Już wiem, czemu nie mogę spać. Bo jest noc, a ja jestem aktywny nocą jak orzesznice. <słyskuj> Więc jutro prześpię cały dzień, a w nocy będę się bawić. <gry> Czyli będę mogła spać w twoim hamaku? <gryzny> Dobranoc, Kicku.